Konie ruszyły. Ładnie złapał start King Jape, ale już wyprzedziła go Martyna. Martyna, King Jape, Mackenzie Spiers, Intrus, tam jest w czołówce, jest także Datsun. Przedostatni galopuje Electropop i stawkę zamyka Black Troy. 1300 metrów do celownika, Martyna cały czas prowadzi. Na drugiej pozycji jest w tej chwili Mackenzie Spiers. 1200 metrów do celownika, Martyna, Mackenzie Spiers. Na trzeciej pozycji galopuje King Jape. To jest czołówka, na czwartej Datsun, dalej Electropop, Intrus, na ostatnie miejsce spadł Black Troy. Pół zakrętu, Martyna nadal pierwsza, na drugiej pozycji Mackenzie Spiers, blisko jest King Jape, blisko także Datsun, Electropop, Intrus i ostatni ciągle Black Troy. Na prostą wyprowadzi Martyna, ale to jeszcze jest trochę metrów, blisko nie Mackenzie Spiers, tam polem przesunął się do przodu Datsun. Na prostą wyprowadza Martyna, przy kanacie zyskał King Jape, polem Mackenzie Spiers, Datsun, Electropop, kilka koni w walce. Mackenzie Spiers, tam jeszcze cały czas walczy King Jape i Datsun dobrze środkiem toru. Datsun, on na razie obejmuje prowadzenie, zbliża się do niego Electropop. Datsun walczy King Jape i Electropop, te trzy konie. Datsun jest zdecydowanie pierwszy, o drugie miejsce walka, ale drugi będzie Electropop, trzeci jest King Jape, czwarta jest Mackenzie Spiers, pozostałe konie, ostatnia Martyna.